Siemanko, witam Was w krótkim odcinku dotyczącym trochę mojego kanału, ponieważ mm, zmieniłem znowu swoją nazwę, swoje zdjęcie profilowe na Oski Gaming i okazało się, że y, jest y, dużo takich y, osób, y, którzy po prostu mm, mają y, taką samą nazwę kanału i jak możecie na przykład, jak wpisujecie Oski Gaming do YouTube'a, to co prawda da się to znaleźć, ale to musielibyście z dwie minuty szukać, przynajmniej, przynajmniej u mnie tak jest, więc y, ja coś nad tym, y, nad tym pomyślę i mm, słuchajcie, y, prawdopodobnie no będę się inaczej nazywał i będę miał znowu inny jakiś nick, także nick, nazwę kanału, także to było na tyle. No i cześć.